Cześć, Alina tu, Alina Witwitzka. Stoję z jednym obrazem, e, który namalowałam kilka dni temu. E, też prowadzę jeden kurs, ale to była właściwie inspiracja z mojej córki e, kursu i po prostu e, uważam, że czasami można używać cudzej inspiracje po to, żeby się właściwie e, wdrożyć swoje własne e, historie malarskie. Ja maluję kolory bardzo wyraźne i bardzo różne i bardzo je lubię. I tutaj po prostu wprowadziłam taką parę, e, z która po prostu sobie e, patrzy się na siebie intensywnie. I co było ciekawe, że linia, którą jest tworzona właśnie pędzlem, jest po prostu widoczna. I ona nie jest czarna, ona jest niebiesko-fioletowa i wypełniałam ją e, po prostu tymi kolorami e, właściwie bardzo in, intensywnymi. I ta właściwie niebieskość przechodzi w czerwień i w żółć. Jest bardzo fantastyczna. To jest, należy do malarstwa intuicyjnego, czyli zawsze się wydobywa coś, co właściwie na czym ci zależy, prawda? Y, jakieś uczucie, jakieś um, relacje. No i ja właśnie bardzo lubię, jak oni tutaj mają specyficzną relację między sobą, gdzie patrzą się na siebie. To jest właściwie, można nazwać, że te rysunki są fantazyjne, z fantazji, gdzie po prostu masz możliwość wejść w radość i sobie rysować tak, jak rysujesz, bez zastanawiania się. To jest fajna podróż, bo to daje bardzo dużo radości. Chcesz sobie wziąć radość, po prostu weź sobie kolory takie, jakie lubisz i zacznij, te, bierz te formy, które lubisz, z liniami. I wtedy właściwie przeżyjesz tą teraźniejszość i radość w bardzo fajny i zabawny sposób. Także życzę Ci powodzenia i mam nadzieję, że to Cię zainspiruje. To trzymaj się. Pa!